Witajcie, drodzy przyjaciele. Dzisiejszy odcinek będzie nosił tytuł Na pewno nawrócą się do mnie. Zapraszam do oglądania. Tytuł czy temat dzisiejszego odcinku oparty będzie na kolejnej księdze ze Starego Testamentu. Tym razem będzie to księga proroka Sofoniasza. Na pewno z tej księgi nie czerpiemy zbyt dużo takich myśli do współczesnych kazań, dlatego że ta księga także, jak i księgi, które omawiałem wcześniej, one także skupiają się na takim sądzie, na takiej sprawiedliwości Bożej, którą Bóg będzie dokonywał w stosunku do bezbożnych. I także i ta księga, księga proroka Sofoniasza, także jakby o tym mówi i przestrzega nas przed dniem Pana. Natomiast zatytułowałem ten odcinek w taki sposób, ponieważ pewne wypowiedzi z tej księgi odkrywają nam pewne myśli Boże w stosunku do człowieka, który ogląda pewne dzieła Boże, a one powinny go mobilizować do społeczności z Bogiem. I może na wstępie przeczytam te myśli, na podstawie których chciałbym stworzyć ten dzisiejszy odcinek. A więc Księga proroka Sofoniasza, rozdział 3 i będę czytał wiersz 6 i 7. I Pan Bóg mówi tak. Wykorzeniłem narody, ich baszty są spustoszone. Spustoszyłem ich ulice, tak że nikt nie przechodzi. Ich miasta są zniszczone, tak że nie ma ani człowieka, ani żadnego mieszkańca. Powiedziałem, teraz na pewno będą się mnie bać, przyjmiesz upomnienie, aby nie zostało zniszczone twoje mieszkanie, jakkolwiek cię ukażę. Ale wstali rano i psuli wszystkie swoje czyny. W tych dwóch wersetach zamieszczone są takie Dwie zasadnicze prawdy. Po pierwsze, w wierszu 6 przedstawione jest dzieło Boże, które Bóg dokonuje, wymierzając sprawiedliwość tym, którzy Bogu nie służą. Po pierwsze, jest tu przedstawione, że Pan Bóg reaguje na pewną bezbożność wśród narodów i ich bardzo surowo kara, do tego stopnia, że ich wykorzenia, usuwa ich imię spośród mieszkańców na ziemi. A druga myśl jest taka, jest to myśl Bożego Serca, który myśli, że człowiek, widząc tego typu dzieła, które Bóg dokonuje w swojej sprawiedliwości, na pewno będzie się Boga bał i na pewno przyjmie upomnienie i nawróci się do Boga. I ja chciałbym zwrócić dzisiaj właśnie naszą uwagę, że są pewne dzieła w historii bardzo nam odległej, jak i w historii współczesnej, a nawet naszej osobistej historii, które my przeżywamy, które powinny nam wskazać, podesłać taką myśl, a my powinniśmy wyciągnąć taki wniosek, że nasze życie musi się zmienić. I podobnie jest w tych wersetach, które przeczytałem, natomiast kończy się ten siódmy werset taką wskazówką, taką myślą, ale wstali rano i psuli wszystkie swoje czyny. Nie wyciągnęli wniosków i nadal czynili bezbożność. Chciałbym zwrócić naszą uwagę na to właśnie, że są takie wydarzenia, które powinny nas do tego pobudzić. A bywa w naszym życiu tak, że my nie wyciągamy właściwych wniosków z osobistych przeżyć, jak i z przeżyć innych ludzi i nadal czynimy bezbożnie i niepoprawnie. Są takie wydarzenia w naszym osobistym życiu, bo szczególnie chciałbym na nie zwrócić też uwagę, które bagatelizujemy. Szukamy też, wyciągając pewne wnioski, jakby szukamy poparcia dla naszych tych hipotez, myśląc, że to nie jest jakby uwaga Boża w stosunku do nas. Przypominam sobie taki wypadek samochodowy, który miałem 20 lat temu, około 20 lat temu, który ja dziękuję pewnemu bratu, osobie wierzącej, która wtedy do mnie zadzwoniła i bardzo w taki dosyć mądry i szczególny sposób zwróciła mi uwagę, że to wydarzenie wcale nie było przypadkowe w moim życiu, a było to konsekwencją moich niepoprawnych zachowań. Związane to było przede wszystkim z taką stroną finansową, budżetową, którą dosyć niezbyt dobrze prowadziłem przed obliczem Bożym. I wtedy właśnie ten brat, ta osoba mi też bliska, Ona zwróciła mi uwagę i podsunęła mi pewną myśl, że powinienem wyciągnąć wniosek. I kiedy przeanalizowałem swoje życie, to stwierdziłem, że rzeczywiście to wydarzenie, ten wypadek samochodowy dosyć poważny, wcale nie był żadnym przypadkiem, ale to było upomnienie dla mnie, wskazówka, że powinienem się zatrzymać w pewnych swoich działaniach, które do tej pory prowadziłem. I dziękuję Panu Bogu za to, że od tamtej pory mogę wyciągnąć wnioski, staram się wyciągać wnioski, a nie bagatelizować żadnych sytuacji. Owszem, jest też tak, drodzy przyjaciele, że pewne sytuacje są po prostu sytuacjami życiowymi i wcale nie wynikają z tego, że Bóg nas upomina lub nas karci. Ale są też sytuacje, które wskazują nam wyraźnie, że Pan Bóg oczekuje od nas pewnych wniosków, abyśmy o Nim pamiętali, Jego się bali i przyjęli upomnienie, które On do nas kieruje. Chciałbym, aby każdy z was, każdy z nas wyciągał wnioski z przeżyć, które go spotykają w jego codziennym życiu, ale także i wnioski ogólno przyjęte, które mają miejsce w historii nam współczesnej, byśmy mogli brać te słuszne uwagi do naszego życia, nawracać się i przemieniać swoje życie, bo takie jest Boże oczekiwanie w stosunku do każdego z nas. I właśnie taką refleksją, którą dzisiaj przedstawiam dla Was na podstawie Księgi Sofoniasza, chciałbym się z Wami podzielić. A więc wyciągajmy wnioski, budujmy właściwe relacje z Bogiem, bo to przyniesie nam zbawienie, pokój i pomyślną przyszłość. Zostańcie z Bogiem do kolejnego odcinka.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.